To jest ślub. To jest coś takiego, jak dziewczyna i chłopak związują się na zawsze. Czym? Taką miłością, ale nie taką miłością, że człowiek całuje się miłością inną, że oni będą razem, że oni nigdy nie będą dla siebie samotni, może czasami jak chłopak wyjedzie gdzieś. Jak tak długo nie wraca. Skąd? Z urlopu. A on sam wyjeździł na urlop? No, chyba miałby jej dosyć, bo ciągle mu kazała sprzątać. Sama by się byczyła. Ślub jest zawsze tragiczny. Dlaczego? To jest trochę trudne. Trzeba się wystroić, No to jest pieniężnie trudne. Ludzie po prostu się denerwują. Na ślubie musi być pięknie. Bo na ślubie to jest jako przyjęcie na kawalera. Jak mówią, że nie chcą podać sobie dłonie, to jest żałosne po prostu. A jak to się dzieje, że ludzie jednak decydują się na ślub? Oni są trochę oczadziali tą miłością. Najpierw muszą się zaręczyć, a później dwa miesiące czekają na ślub, a potem trzy miesiące na dziecko. Niestety tam chyba że ktoś wcześniej z nich zrezygnuje na przykład. To wcale nie trudne, to jest trudne. Powiedzieć zrezygnowałem już chcieli? Żonę, ale żona wtedy łatwo się obraża, ale jego to już nie obchodzi, ma to w nosie. Po prostu jest dużo babek na świecie. A co najczęściej decyduje o tym, że ludzie jednak postanowiają ze sobą przeżyć życie. Mają ściążę i, i, i nie chcą się rozłączyć. Przynajmniej na razie dopiero potem, tak jak moi rodzice się kłócą. A jak najczęściej wygląda taki uroczysty ślub? Trzeba wnieść kredyt, żeby zapłacić za księdza, żeby na kucharki zapraszać. Na kalinerkę trzeba zapracować. I jak wygląda przysięga małżeńska? Że do siebie przysięgają. Pan mówi tak: Ja ciebie nigdy nie zapuszczę, bo ty jesteś piękna. I potem jest, ogłaszam was mężem i żoną. Chcecie się pocałować? Ja na to nie patrzę, bo ja się trochę wstydzę. I to jest za bardzo piękne. A co w tym jest takiego najpiękniejszego? Ostatnie fajne chwile w ich życiu. To jest, jak dotykają do siebie serca się. A dlaczego panna młoda ma wtedy białą sukienkę? To jest symbol dziedzictwa. Że ona już jest niedotykania. To jest też trochę do dekoracji. Każdy ma po jednej szansie, żeby powiedzieć tak, jak ją straci, to musi zostać Jaroszem. A kto to jest Jarosz? Człowiek je tylko same warzywa. Bo żona mu nie będzie gotowała schabowych. Taka przyszłość go czeka.